Czyli znowuż o duszy rozmawiamy. Ja miałbym prośbę, bo może byśmy od razu na początku zdefiniowali, o czym rozmawiamy. Czy może by pan nam wspomniał, jaka jest pana koncepcja tego słowa, które jest przecież tak wieloznaczne?
Tak. Ja jako teolog opieram się na chrześcijańskiej czy judeo-chrześcijańskiej tradycji, która też jest otwarta na filozoficzną grecką refleksję. I tam dusza jest pojmowana jako ten wyższy element w człowieku, łącznie z ciałem. Podkreśla się, że obie części stanowią jedność, czyli rozdzielenie to jest, to jest po prostu śmierć. Natomiast w tym życiu jedno i drugie przenika się. I dusza decyduje o specyfice człowieka, z tym, że nie tylko dusza w tym takim ogólnym znaczeniu, ale z dodatkiem dusza duchowa. Bo
Ale czy to znaczy, że dusza ma osobowość w tym rozumieniu?
dusza wiąże się z osobowością.
To znaczy osobowość jest...
Osobowość to jest pojęcie z trochę z innej dziedziny. To jest jakby dopełnienie sformułowania, co znaczy dusza, bo osobowość się wiąże z relacjami do innych ludzi, z pojęciem wolności, z pojęciem podmiotowości, świadomości. Także to pojęcie jest nieostre. Istotne jest, że dusza jako coś specyficznego dla człowieka łączy go także z Bogiem. To jest ten element, który
Tak, ale to jest jak gdyby dalsza, dalszy, dalsza funkcja, powiedzmy, duszy, ale czym jest dusza?
to, co ożywia ludzkie ciało tutaj, póki ono żyje na ziemi i co pozwala człowiekowi przetrwać w życiu wiecznym.
A co pan by na to?
No więc zależy z jakiego punktu widzenia. <laughs> Ja jako człowiek oczywiście się z tym zgadzam, bo akurat jestem tego samego wyznania. Natomiast z mojej specjalności, a ja jestem etologiem, czyli przedstawicielem biologicznej nauki o zachowaniu się. Zachowaniu się nie tylko zwierząt, ale także i ludzi.
Otóż z tego punktu widzenia to ja bym powiedział tak, że przez długie wieki, od starożytności do mniej więcej czasów Kartezjusza, pojęcie duszy funkcjonowało jako pojęcie wykorzystywane w tej nauce. I dość podobnie, jak tu ksiądz profesor mówił, było to, była to jakaś zasada w istocie żywej, w tym wypadku nie tylko w ludziach, która była tą zasadą życia i definiowała jego cechy, a więc była dusza roślinna, dusza zwierzęca i wreszcie dusza ludzka. Każda z nich miała pewne atrybuty. Natomiast później już od, odstąpiono od tej tradycji, która w tym wypadku była nie tradycją judeo-chrześcijańską, tylko tradycją grecką. O Grecy bardzo podkreślali tą dwustronność jakby bytów, żeby złożone z części, nazwijmy to materialnej i duchowej, aczkolwiek pierwotnie ta duchowa strona też była jakby taką delikatną materią, ale to już takie szczególiki. Natomiast później się od tego odżegnano i już w tej chwili we współczesnej nauce w ogóle, tak jak i we współczesnej psychologii, tej szczegółowej, nie, nie, nie psychologii jako części filozofii. Pojęcie duszy już nie funkcjonuje, my się tym nie zajmujemy.
No właśnie, to jest strasznie skomplikowany problem, dlatego że używamy słowa w ogromnej ilości odmian, a w gruncie rzeczy tak to tak jak gdyby wygląda, że pojęcie duszy jako takiej jest pojęciem w pewnym sensie sztucznym, takim, które wprowadzono do, do, do rozumowania świadomego człowieka tylko po to, żeby uzasadnić pewne rozróżnienia między kamieniem a człowiekiem, chociaż tak jak pan wspominał, <laughs> kamień też może mieć duszę, tylko po prostu troszkę jak gdyby inną.
Tak. Ja, ja bym trochę zaoponował, jeśli wolno.
Innego rodzaju.
To znaczy, ja bym nie... To, to, to jest nie, nieporozumienie, wiązanie tego pojęcia tylko z nurtem naukowym czy nurtem filozoficznym. Ja mam poczucie, że pierwotni ludzie, bez względu na to, jak to nazywali, to mieli właśnie takie mgliste wyobrażenie, że istnieje ta dusza, bo przecież jest to zakodowane choćby w naszym języku polskim, prawda, i w językach słowiańskich, że trzy słowa są ze sobą ściśle genetycznie powiązane. Jest to duch, dusza i dech albo tchnienie. I one są wszystkie genetycznie ze sobą powiązane.
No tak, ale to jest wszystko w porządku, ale jeżeli popatrzymy na to z punktu widzenia takiego, że oto ja jako świadoma osoba zaczynam się zastanawiać, a skąd ja się wziąłem? No to mi mówią, ano proszę pana, bo pan wylazł z brzucha jednej pani. Jak był tam pan taki malutki. To ja mówię, aha, w porządku, ale potem mówię sobie, no tak żyję, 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 żyję i co, co potem? Przecież ja istnieję, ja widzę. Czy ten dech, ostatnie tchnienie to jest koniec mojej egzystencji, czy coś się potem dzieje? Bo przecież nawet próbowano zważyć duszę i ktoś tam stwierdził, że waży zero przecinek trzydzieści osiem grama, przepraszam, nie podpisuję się pod tym, ale, ale coś w tym rodzaju, prawda?
Hmm, tak, tak, tak. Tak, tak. Słyszałem o tym. Ważono przed śmiercią zwierzę i po śmierci.
No właśnie, ja, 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 czy, czy, czy dusza, yy, przepraszam, zapytam bezpośrednio, czy dusza Kościołowi jest do czegoś potrzebna?
Bezpośrednio, tak. Do tego, żeby mówić o człowieku, ale tu trzeba rozróżnić, że współcześnie teologowie też właściwie niechętnie mówią o duszy. Raczej się, kiedy mówi o człowieku, używa pojęcia osoba, to bardziej bezpośrednio przemawia, bo dawne wyobrażenie jakby zakładało, że problem duszy staje się istotny w momencie, kiedy człowiek umiera.
Mhm.
Czyli tu za życia wszystko jest w porządku, no ale <laughs> czy coś zostanie, jeżeli ja umrę? No i odpowiedź, przynajmniej w filozofii greckiej, brzmiała, zostanie dusza. Dzisiaj natomiast, kiedy ludzie się <laughs> zajmują bardziej teraźniejszością, jest pytanie, co teraz już mnie wyraź-, odróżnia od innych ludzi, co świadczy o mojej niepowtarzalności, mojej wyjątkowości, i to w przypadku każdego człowieka. I to jest, i to prowadzi bardziej do pytania o osobę, o, o podmiotowość, czyli trzeba się odwołać do osobistego doświadczenia, że ja mam poczucie, że, że jestem kimś, kogo inni do końca nie zrozumieją. Jeżeli nawet nauka się zajmuje mną, czyli moim ciałem, nawet psychologia się zajmuje moją duszą, czy, czy zachowaniami mojej zachowaniami raczej mojej duszy, to, to ja jako osoba mam poczucie, że to wszystko nie do końca moją specyfikę wyraża.
Zachowaniami raczej, nie duszą, prawda?
Czyli żeby mówić dzisiaj o duszy, raczej trzeba się odwołać do osobistego doświadczenia Wolności, podmiotowości. Nie myśleć od razu o tym, co po śmierci zostanie, bo to jest rzeczywiście związane z wyobrażeniami, yy, których nie możemy sprawdzić. Natomiast ważne jest, jak my dzisiaj yy, siebie pojmujemy. I ciekawe jest, że w odróżnieniu od myśli greckiej, która to pojęcie, której to pojęcie duszy stało się potrzebne, w myśli hebrajskiej raczej, kiedy się mówiło o duszy, to się miało na myśli całego człowieka, ale aktualnie żyjącego. Także w pierwotnej myśli hebrajskiej sobie wyobrażano, że kiedy ten żywy człowiek właśnie również jako istota duchowa umiera, to nic z niego nie zostaje. Taki, taki nurt w Starym Testamencie też można znaleźć. On oczywiście przestał potem wystarczać, pojawiła się dodatkowa refleksja, że, że jeżeli Bóg powołał mnie do życia, to, no to, to to się nie może skończyć po prostu na tych paru latach, tylko to musi mieć głębszy sens. I, i wiara dawała pewność, że to życie tutaj się nie skończy, ale pojęcie duszy Żydom nie było potrzebne, w takim znaczeniu jak Grekom.
To, to, to ja rozumiem, że to jest ta ewolucja religii. Bóg Izraela był jednym, Bóg chrześcijan jest czymś innym, a Bóg islamu jest zupełnie inny i wręcz ta dusza w sposób...
No to jest... Bóg islamu to jest jak gdyby zupełnie, to jest, to jest jakby od, to jest odnoga od tego pnia judeo-chrześcijańskiego.
Tak jest, niemniej...
To nie jest nic nowego, tylko to jest raczej nawrót do Starego Testamentu z pewnymi...
Tak, niemniej dusza wkroczyła już w taką fazę, że praktycznie żyje w niebie, w, opływając w ogromne dostatki.
No to są, to jest, ale, no tak, ale to jest, ale to jest przykład, tak, ale to są wszystko obrazy i, i kiedy dzisiaj współczesny człowiek ma trudności z tymi obrazami, na przykład trudno mu przyjąć, że, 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 że po śmierci tak będzie istniał i żeby takie życie go interesowało.
W inny sposób niż, niż, niż my katolicy uważamy, że tam grają na tych skrzypkach i, i śpiewają.
Dlatego ważniejsze jest próbować dotrzeć do, do tej tajemnicy człowieka, do tego, co różni go od, od zwierząt, od, co, co stanowi o wyjątkowej pozycji, już teraz to znajdować. Nie, nie od razu przechodzić do życia przyszłego.
No tak, ale to, to, to jak z tą duszą? O czym mamy rozmawiać?
No jest tak, przede wszystkim mi się zdaje, że jedno ja bym tutaj się y, zaoponował. Y, Co prawda to nie dotyczyło duszy, tylko dotyczyło Boga, że nie, nie, nie jest tak, że był jeden Bóg Starego Testamentu, inny Bóg chrześcijaństwa, inny Bóg islamu, tylko z punktu jakby istoty, czyli jak to się mówi ontologicznej, jest ten sam Bóg, natomiast były jego różne
Obrazy.
obrazy. Inaczej go spostrze- po, postrzegano właśnie.
Postrzegane. Postrzegane.
I ludzkość też ewoluowała w poznawaniu Boga, z tym, że dla chrześcijan,
I ludzkość różnie. Tak, dokładnie, ale no chyba że staniemy, bo nawet, nawet załóżmy, że my stajemy na stanowisku e, zupełnie indyferentnego z punktu widzenia religijnego obserwatora, to jeżeli taki obserwator ma być uczciwy, to musi przyjąć, że zakłada się, że istnieje Bóg. Ponieważ z samej definicji już takiej filozoficznej nie może być kilku bogów, bo jeden byłby bardziej Bogiem od innego, więc zakłada się, że jest jeden taki byt, prawda, no o różnych atrybutach, ale to nie należy do naszej dzisiejszej dyskusji. Także tam są te różne percepcje. Natomiast co do potrzeby duszy, to ja bym powiedział, że ona jest w tej chwili z mojej, z mojego punktu widzenia jako specjalisty, ona się na nowo pojawiła, ta potrzeba, wskutek tego, że nastąpiły nowe nurty w światopoglądzie, między innymi nowe nurty w chrześcijaństwie. Że spo... I to nie chodzi o nowe wyznania, tylko chodzi o nowe spojrzenie, że teraz przeciętnego człowieka zaczyna interesować na przykład jego pies. I on by chciał wiedzieć, co z tym jego psem się dzieje. Bardzo często powstają takie pytania, no czasami kierowane do teologów, czasami po prostu w rozmowie, że jak to, jak, o jaką ten pies ma duszę. No i oczywiście nie jest to pytanie biologiczne.
ale tu ja, tak, tak, ale tu właśnie, bo to pytanie, tak,
To nie jest biologiczne pytanie, ale ludzie takiej odpowiedzi szukają. Chcą wiedzieć, czy on będzie się...
a ja, ja bym zapytał jako teolog, a czy wiedzą, czym jest dusza w ich przypadku, prawda? To, to jest taki paradoks, że dzisiaj ludzie się interesują, czy, czy zwierzę ma duszę, czy rośliny mają duszę, a nie pytają, co znaczy mówienie o duszy w ich przypadku.
W jednym z rozmów na temat duszy poprzednich powstał jak gdyby taki sposób widzenia duszy jako pewnego software'u w komputerze.
Tak, ale...
No to jest dosyć popularne pojęcie, jako, jako obraz i w stosunku do, do, do roślin
Prawda? I jako...
Ale,
to, to, to w jakimś sensie mógłbym
No
ale to raczej,
przyjąć, do,
dlaczego? A zwierzątko również.
raczej do psychiki.
do zwierząt też, a w przypadku...
Ale to raczej do psychiki się odnosi, w moim przekonaniu.
No, no właśnie, i tu jest dodatkowe rozróżnienie, że z chrześcijańskiego punktu widzenia duch i du, jest jeszcze pojęcie ducha, które nie jest do końca tożsame z duszą.
Czyli duch to jest to, co ożywia, a dusza to jest...
Nie, dusza właśnie to jest to, co ożywia, a duch to jest to, właśnie się bardziej już z Bożym elementem wiąże, wiąże w człowieku. Czyli tak jak można o duszy mówić u, u wszelkiego stworzenia, u, U,
Czyli dusza jest tym softwarem, który napędza organizm do, do funkcjonowania, powiedzmy sobie.
tak, tak. A duch to jest coś, co jeszcze jest głębiej aniżeli dusza. I co, i co łączy człowieka już z Bogiem.
Ale, ale w innym znaczeniu, nie w sensie, że bardziej w środku, tylko w innym znaczeniu.
W innym, w innym znaczeniu. Tak, jakby innym poziom już byciu.
Ale, ale jeśli można się wtrącić, to w moim przekonaniu, jeśli chodzi o ludzkie pytania o duszę zwierząt, to nie są pytania natury takiej, jaka jest ta dusza zwierzęcia. Ludzie po prostu chcą wiedzieć, czy jak on umrze, to on spotka tego swojego pieska na tamtym świecie. I oczywiście jest to ogromnie kłopotliwe i bardzo wielowątkowe pytanie, dlatego że to jest między innymi pytanie takie teologiczne. Jeżeli ja mam być w połączeniu z Panem Bogiem, to czy nam coś mi jeszcze może być potrzeba więcej?
No tak, ale tu wchodzimy jak gdyby...
Ale ja mówię o ludziach zwykłych, którzy takiej...
No nie,
Nie, no ludziach, którzy nie prowadzą takiej głębokiej refleksji teologicznej. To oni raczej pytają nie o to, jaką duszę ma zwierzę, tylko, znaczy jaką w tym sensie, czy jest to dusza śmiertelna i czy dusza nieśmiertelna.
tylko czy.
I takie wątki, jak ja mówiłem, że w psychologii zwierząt to pojęcie przez długie wieki funkcjonowało, takie wątki były podejmowane i co dziwniejsze, były różne poglądy. Stosunkowo to, to już chyba było w czasach nowożytnych, były wyrażane poglądy, że dusza zwierzęca także jest duszą nieśmiertelną. Bo zwłaszcza starożytni niektórzy uważali, że dusza zwierzęcia w porównaniu z człowiekiem bardzo nisko upadłym moralnie, to może być tak, że ona jest lepsza od tego człowieka. Takie też poglądy bywały.
No tak, ale poglądy są poglądami.
Więc,
Spójrzmy na to troszeczkę bardziej od strony nauki i dotknięć.
no, to znaczy, no co, pan by chciał powiedzieć, pan by chciał powiedzieć, żebym ja panu powiedział, jak jest?
<laughs> No pewnie.
<laughs> Aha, aha, aha.
Jeden, jedyny pogląd, pod którym się wszyscy mogą podpisać.
Tak, jedynie słuszny, jedynie słuszny, tak, tak.
Tak, tak.
To jest ogromny kłopot, dlatego że mamy do czynienia z tymi filmami telewizyjnymi, z rodem z Ameryki głównie, gdzie takie różne bajki mniej lub bardziej naturalne, pokazujące, co się dzieje po śmierci, element powrotu duszy do ciała po to, żeby wykonać pewną misję.
No to są fantazje, tak, to są fantazje.
I to są fantazje, to są fantazje, ale z drugiej strony przecież mamy w okolicy ogromną ilość ludzi, która twierdzi, że miała doznania,
A, metempsychoza, tak.
no prawdaż?
No tak, i ona,
I jak to, jak to wszystko powiązać?
Nie, tak. Nie, to wszystko świadczy o tym, że ten świat y, związany z duszą, y, poza tym, co widzimy, co, co, co nauka może stwierdzić, że ten świat istnieje, ale no,
Czy to nie jest...
no i fascynuje przede wszystkim.
specyfiką jest i fascynuje, ale y, No właśnie, ludzie interesują się bardziej tym, co nadzwyczajne.
Mhm.
Tymczasem z ludzkiego, takiego humanistycznego punktu widzenia ważniejsze jest, jak prawda o duszy mnie pomaga być lepszym człowiekiem. Czy dla kogoś będzie dodatkowym motywem, żeby starać się być dobrym, jeżeli jest przekonany, że nie wszystko kończy się na tym życiu. Że, że, to, że sposób, w jaki człowiek żyje tutaj, ma konsekwencje dla, no, na całą wieczność.
I ja myślę, że to jest fascynujący temat, który byśmy podjęli w następnej rozmowie, bo to rzeczywiście jest wspaniałe, żeby użyć pojęcia duszy dla wzbogacenia samego siebie, niekoniecznie definiując, czym ta dusza jest.